Kto zaczyna? Kto zaczyna? Kto zaczyna? Kto zaczyna? Kto zaczyna?
Ja zaczynam! Oto moja kabina, tu się wchodzi, naciska, ogląda się z bliska dziś wszystko, co daleko i blisko. Joka, foka, sroka, oka, nieważne, każdy tu ma jazdę, więc zgadnę, ktoś tu jest magiem naprawdę. Dalej, po lewej ręce, co by więcej, prędzej, zaraz się zakręcę, pędzę tam teraz. Każdy z was może już wybierać, kto nie chce zwiedzać, proszę czekać, polegać na mnie warto. Proszę bardzo, za mną tu się wchodzi, porusza, cisza, dusza się śmieje. Joka, koka, kwoka, oka, nieważne, każdy tu ma jazdę, ja zawsze razem z moim pojazdem. I ja wiem, że Lem jest fantastą, pisze, że przybysze są zieloni jak ciasto, kiwi, dla mnie obrzydliwi, zbyt wyraźni, hałaśliwi, widzę ich zbyt jasno i ciasno. Kiedy będę chciał, z jasną to moja to moja to moja Zaczyna.
kabina, machina, dziedzina. Żebyś wiedział.
Wycieczka, to wewnątrz mroczka, zagłębiam się w strukturę budowy.
Poproszę o projekcję, czy się jak w domu, komu dżinu, komu dymu. I kiedy czas nastanie, usłyszę pukanie w bani i przypłynie w minie ukojenie w moim filmie. A to co, jak to? Przecież było to tak dawno, ten świat, który otaczał mnie bańką, kolorowanką. Widzę to wyraźnie, trójkąt prawdy, mój start, jego jazda gaśnie, nie na zawsze. Potem slotem, błędem za błędem się względem, przez szufladę pełną Marii, rapowej katarzis, oczyszczona strona barwy tej kameleona. Coraz dalej, stale i wspaniale ja usłyszałem swoje żale, ale chyba było warto, więc lepiej spal to. Taśma się kręci, słyszę nasze chęci w pamięci, wierci dziurki od tej rurki. Ja i krach, gdzie jest złoty, a gdzie piach? Jak na teraz odpowiedź jest w 6 literach, w bajerach. Ciąży krąży igła wokół rowka, aż wpadł się wreszcie na myśli, bo to jest H, I, P, myślnik H, O, P. Jeszcze raz, to jest H, I, P, myślnik H, O, P. Jeszcze raz wszyscy H, I, P, myślnik H, O, P. Teraz wy.